iRobot Roomba i siedem. Trzystopniowy system sprzątania, szczotka boczna, dwie gumowe szczotki główne i duża siła ssąca gwarantują skuteczną pracę. Robot wykrywa mocniej zabrudzone miejsca, które sprząta szczególnie dokładnie. Robot tworzy i zapamiętuje mapę mieszkania, dzięki czemu możesz łatwo wyznaczyć pomieszczenia do posprzątania. Robota możesz obsługiwać poprzez aplikację w telefonie Amazon Alexa lub asystenta Google. Pojemnik na brud posiada dwa filtry. Wstępny, zatrzymujący większe zabrudzenia oraz właściwy, wychwytujący drobiny i pyłki. Możliwość umycia pojemnika pod wodą ułatwia utrzymanie urządzenia w czystości. Po rozładowaniu akumulatora robot naładuje się w stacji dokującej, a następnie będzie kontynuował sprzątanie, więc Roomba posprząta cały dom.